Niebiańska Tajemnica, część pierwsza. Robert Atsushi. Misja do Indii. Modliłem się do Boga i zostałem skierowany do Indii w sierpniu 2018 roku. W tę podróż wybrałem się razem z dwoma innymi chrześcijanami. Przybycie do Indii było wejściem do miejsca wielkiej ciemności. Negatywność, którą tam odczułem, była gorsza niż w krajach afrykańskich, do których podróżowałem. W Indiach codziennie przez 24 godziny odbywają się rytuały dla demonów. Jest to kraj zdominowany przez Królestwo Ciemności. Widziałem w wizji gigantyczną, włochatą czarną rękę unoszącą się w powietrzu nad chmurami. Ta ręka należy do wielkiego księstwa, które tam panuje. Kraj ten jest jak wielka stodoła uwięzionych dusz, który spośród innych narodów najczęściej dostarczają dusze do piekła. Indie posiadają dużą populację, większość to Hindusi, którzy umierają i idą do piekła. Choroby, szczury i skażona woda zabiła wielu ich ludzi. Powodzie wyprowadzają robale na ulicę, zanieczyszczone wody śmiercionośnymi bakteriami zabijają populację. To kraj, który jest zapomniany przez władców. Demony ucisku oprócz przyjmowania rytuałów gnębią tych niewidomych. W wizji widziałem miliony demonów chodzących między ludźmi. Jest tak wiele demonów, które mijałem, czując wiatr ich obecności. Ja i dwaj misjonarze czuliśmy, jak biegają i szturchają w nasze ramiona. Módlcie się dużo, będąc w tym miejscu. Widziałem miliony ludzi z jarzmem na plecach. W wizji widziałem, jak niosą kamień na plecach ze związanymi nogami i rękami. Widziałem też przez ich ciała zaczepione łańcuchy na piersi i szyi. Ja i misjonarze modliliśmy się za rzeszę ludzi, którzy przybywali do tamtejszego kościoła. Po odprawieniu mszy miałem wizję małych mieczy wychodzących z ust moich oraz moich towarzyszy, które przecięły łańcuchy zgromadzonych i ci ludzie zostali uwolnieni z jarzma. Było wiele nawróceń, ale wielu też się nie nawróciło. Powodem był lokalny guru. On czynił wielkie znaki i prosił ludzi, aby wierzyli w jego Boga. Kładł ręce na ludziach, powodując ich śmierć, by potem przywrócić ich do życia. Mówił, że wskrzesza tych ludzi. Czuł, że może odebrać życie, a następnie oddać. Pan objawił mi, że to demon zabiera duszę osoby, pozostawiając martwe ciało, a potem zwracał duszę. Ten diabeł robił to wszystko, aby uwiarygodnić i dać guru autorytet, dzięki któremu wiele ludzi w niego wierzyło. Z tego powodu nasze nauczanie nie było szeroko słyszane. Mówił, że odbiera i daje ludziom życie, ale to było dzieło diabła. Demon, który zabierał duszę, nie zaciągał ich do piekła, lecz wędrował z nimi na powierzchni.
Nie tylko ten diabeł dokonuje tak przebiegłego oszustwa. Działa kilkadziesiąt innych demonów za pośrednictwem mistrzów filozofii hinduskiej. Objawienie o ciemnym ministerstwie guru. Każda grupa guru ma demona, który robi, co chcą. To mężczyźni pozostają w kontakcie z mocami ciemności przez cały dzień. Wykonują rytuały i mówią mantry, aby osiągnąć głęboki poziom dostrojenia do duchowej ciemności. Jeśli nie żyjesz w świętości i nie masz zażyłości z Najwyższym Bogiem, nie jedź do Indii. Ci guru, wiatrem swych rąk, mogą odrzucić osobę jak suchy liść. Nieprzygotowani chrześcijanie, chcący głosić Słowo Boże, z zaledwie dyplomem w teologii, jadą do Indii z myślą, że mogą zdobywać dusze w tym miejscu. Wielu zostało zabitych przez czary tych guru. Misjonarz, który nie żyje świętym życiem i nie ma Ducha Świętego, zostanie zabity przez zaklęcia i skończy w piekle. Ci guru są także uzdrowicielami i dokonują niezwykłych uzdrowień. Guru, którego widziałem, przeszkadzał w dziele Boga. Musiałem odmówić modlitwę, aby zablokować jego dar uzdrawiania. Nie mógł już czynić cudów. Demon, którego używa, odwiedził mnie. Pojawił się w moim pokoju. Wypowiedziałem Słowo Boże i duchowy obosieczny miecz wyszedł z moich ust i zranił diabła. Po uderzeniu demon uciekł przed moją obecnością. Święte słowo, które wychodzi z naszych ust, jest jak miecz ognia. Nie chciałem uderzyć guru, ale zraniłem tego za nim. Moja wojna nie jest przeciwko guru, ale przeciwko jego demonicznemu bożku. Jego pan przegrał tę bitwę. Pewnego dnia umarła osoba, a jej duch zstąpił do piekła. Guru próbował wskrzesić tę osobę. Diabeł usiłował doprowadzić duszę z powrotem, by zwrócić życie kobiecie, ale sam Bóg nie pozwolił, by opuściła piekło. Guru był sfrustrowany, że nie był w stanie przywrócić kobiety do życia. Pomodliłem się z dwoma misjonarzami i duch kobiety powrócił do ciała. Jezus rozkazał duszy kobiety powrócić i udać się na ziemię, aby udowodnić guru, że to on ma moc zmartwychwstania. Ta kobieta zmartwychwstała, a imię Jezusa zostało uwielbione. Powiedziałem guru, nie masz mocy, by dać życie, diabeł cię oszukał. Guru nawrócił się do Jezusa i wyznał, że to demony, które pracują dla duchowych przywódców hinduizmu, porywają dusze ludzi, aby mówić, że mają moc odebrania i dawania życia. Opowiedział, że kiedyś został porwany przez demona, który zabrał jego duszę i zaciągnął do lasu. Pozostawał martwy przez 2 godziny. Zdałem sobie sprawę, że demony zazdroszczą Bogu i postanowiły porywać dusze, aby imitować rzeczy Boże. Wróciłem do dormitorium radosny z powodu nawrócenia guru.
Walka w debatach. Miałem wizję o dwóch chrześcijańskich studentach teologii debatujących o słowie. Dwa demony obserwowały dyskusję, śmiejąc się z nich, aż jeden ze studentów poczuł się urażony i rozgniewany, a jego serce wypełniło się ciemnością. Drugi zaś był szczęśliwy, że wygrał debatę i śmiał się, a demon wszedł w jego ciało. Jezus objawił mi, że wszyscy, którzy cieszą się wygraną debatą, upokarzając rozmówcę, są opętani przez demona. Jezus powiedział, te dwa demony, które obserwowały owych chrześcijan, opętały ich obydwu. Jezus pokazał mi inną wizję, w której jeden chrześcijanin przeklinał drugiego z powodu debaty. W ostatniej wizji widziałem, jak jeden chrześcijanin dźgał drugiego nożem z powodu odmiennego zdania w dyskusji. Widziałem diabła debaty. Jest on odpowiedzialny za wymyślanie różnych nurtów ideologicznych w teologii, które powodują podziały wśród chrześcijan. Objawienie złego ministerstwa czarownic. Ja i misjonarze opuściliśmy Indie. Odesłałem dwóch towarzyszy, aby zaopiekowali się bratnimi kościołami, a sam pojechałem do Australii. Miałem tam kilku misjonarzy z różnych krajów, niestety misja w Australii szła źle. Modliłem się do Boga i prosiłem, aby mi pokazał, co dzieje się z misją w kraju, do którego zmierzam. I Bóg pokazał mi w wizji grupę czarownic z religii Wikka, wykonujących potężne zaklęcia duchowej ślepoty. Widziałem, że moi misjonarze mieli swe duchowe oczy zawiązane, aby nie widzieć grzechu i myśleć, że wszystko jest w porządku. Mój dar widzenia też został przysłonięty, przez co nie mogłem zobaczyć świata duchowego. Po dotarciu na miejsce, podczas głoszenia kazań w kościele, nie mogłem dostrzec demonów działających w życiu ludzi. W wizji, którą miałem w modlitwach, nie mogłem zobaczyć, gdzie są te czarownice. Widziałem jedynie dom, gdzie przebywały, ale wszystko było zaciemnione, jakby zgasili światła. Widziałem tylko ciemność i słyszałem ich głosy. W tym czasie wszyscy byliśmy zdezorientowani. Kiedyś myślałem, że religia Wikka jest słaba w magii, ale się myliłem. Modliłem się do Boga i Duch Święty objawił mi, że w kraju odbywa się zjazd czarownic, które widzą każdy krok każdego chrześcijanina. Ich celem było zakrycie naszej wizji, aby ukryć swoje złe plany. Duch Święty objawił mi, że odprawiały rytuał, aby zablokować główne dary chrześcijan i ci, którzy mieli dar widzenia, mieli go zablokowany. Duch Święty powiedział, módl się i karć tę duchową ciemność. Modliłem się przez 4 godziny bez przerwy i zobaczyłem czarną duchową łuskę, która spadła z moich oczu. Gdy łuski spadły z moich oczu, mój wzrok się otworzył. Widziałem ten sam ciemny dom, ale tym razem światło było włączone. Widziałem ponad 12 czarownic zebranych w tym domu.
Poszedłem odwiedzić inny kościół, ale teraz mogłem zobaczyć demony, ponieważ duchowe łuski opadły. Głosiłem w tym kościele i wielu się nawróciło. Widziałem anioły zakładające białe szaty na niektórych braci i siostry. Zapytałem Jezusa, co to znaczy? Pan powiedział, oczyszczam ich grzechy, oczyszczę ich ścieżki, wybawię ich od świata i będą usprawiedliwieni przede mną. Już nigdy nie będą chcieli grzeszyć, poczują niezadowolenie z korupcji tego świata i nie będą mieli skłonności do ponownego grzeszenia. W najbliższych latach pokażę niektórym niebo i piekło. Część oddzieliłem na specjalną misję. Oszczędziłem katastrof temu światu z powodu mojej resztki, która jeszcze nie została skażona i działa na ziemi, wykonując moją pracę. Duchowy autorytet. Po otrzymaniu tego objawienia w kościele wyjechałem z Australii i powróciłem do domu. Chcę ci powiedzieć, że jeśli żyjesz świętym życiem, otrzymasz wielki autorytet w świecie duchowym, jeśli nie przestaniesz szukać. Jeśli pozostaniesz w świętości i nie zboczysz z drogi, wzniesiesz swoją pozycję na szczeblu duchowej drabiny. W świecie duchów aniołowie również pełnią niebiańskie urzędy, nazwane ich imionami. W niebie każdy anioł pełni funkcję, którą powierzył mu Bóg. Kościół też taki jest. Sam Jezus nakazuje aniołom wylać świetlany olej na głowy świętych. Każde namaszczenie, które anioł rozlewa na zbawionych, zapewnia duchową moc w duchowej wojnie z demonicznymi legionami. Diabły szanują chrześcijanina, którego głowę namaszczono jednym z tych niebiańskich olejków. One wiedzą, że nie mają siły przeciwko pomazańcom i czekają, aż ci chrześcijanie upadną w grzech na własną rękę. Miałem wizję z chrześcijanami wykonującymi dzieło Boże. Zostawili pracę na wezwanie misyjne. Aniołowie ze swoimi złotymi księgami spisali wszystkie ich dzieła. Wszystko było zapisywane w złotej księdze. Wtedy zobaczyłem rękę spadającą z nieba i podpisującą książkę. A głos powiedział, pochwalam tę pracę. Aniołowie, którzy zapisywali dzieła tych misjonarzy, są świadkami wykonania dobrej roboty. Praca, którą wykonują misjonarze, należy do Boga. Misjonarze pracują dla Boga, nie dla człowieka czy Kościoła. Nie powinni oczekiwać nagród od ludzi lub pastorów za to, co robią. Uznanie nie pochodzi od ludzi, lecz to Bóg uznaje wysiłki posługi. Co chcę przez to powiedzieć, to jeśli myślisz o zajmowaniu stanowisk i robieniu kariery w Kościele, to nadal nie rozumiesz, czym jest Ewangelia. Przestań naśladować chrześcijan z innych kościołów. Bądź inny, lśnij i wyróżniaj się w świecie duchowym. Bycie chrześcijaninem nie oznacza wzięcia Biblii i pójścia do kościoła w każdą niedzielę, śpiewania i słuchania słowa, a potem powrotu do domu i życia codziennego. Bycie chrześcijaninem to znacznie więcej. Być chrześcijaninem to żyć Ewangelią poza domem modlitwy, czy to w domu, czy w pracy. Być chrześcijaninem to znaczy żyć życiem modlitwy w swoim domu, a nie tylko w kościele.
Bycie sprawiedliwym chrześcijaninem jest bardzo łatwe wewnątrz Kościoła, w którym jest kilka godzin czci. Być chrześcijaninem to dawać przykład w domu, w sąsiedztwie, na ulicy. Bycie chrześcijaninem to dawanie przykładu w swojej firmie, nie gorsząc innych pracowników. Bądź najlepszym pracownikiem szefa lub najlepszym szefem firmy. Ja i wielu chrześcijan otrzymaliśmy wezwanie do pozostania na misji w pełnym wymiarze godzin. Nie dla próżności, ale dla samego Jezusa, który wezwał mnie i powiedział, że nie będę pracować dla człowieka, ale dla Boga. Nie miałem wyboru, jak pracować dla Jezusa i zapomnieć o wielkich firmach. Moja miłość do służby była większa niż pieniądze. Jeśli pewnego dnia Bóg wezwie was do życia wiarą i zdobywania dusz dla Królestwa, tak jak ja teraz czynię, nie odrzucajcie wezwania. Będziecie musieli zaprzestać pracować dla ziemskiego zysku, a zaczniecie pracować ku chwale Bożej. Człowiek może dać ci stanowisko w firmie, zaś Bóg da ci stanowisko w królestwie i twoją funkcją będzie zdobywca dusz. Kiedy Bóg uzna cię za jednego z żołnierzy Królestwa Bożego, wyśle cię na pole bitwy. To nieziemskie stanowiska przygotują cię do zadania. Człowiek może namaścić cię na biskupa lub misjonarza, ale jeśli nie jesteś upełnomocniony przez Boga, polegniesz przed swoimi duchowymi wrogami na polu bitwy. Obudź się, cały czas toczysz duchową walkę. Bycie chrześcijaninem to nie tylko bycie członkiem Kościoła i mówienie, że już wygrałeś. Szatan jest niestrudzony i cały czas atakuje Kościół. W tej chwili ukrywa się incognito w twoim domu, szukając legalności, aby zniszczyć twoją rodzinę. Czuwaj, żołnierzu, stań z mieczem w dłoni i bądź gotowy. Nie pozwól, aby twój miecz leżał bezczynnie przy twojej talii, ale niech będzie Bożą bronią zniszczenia, użytą przeciwko wszystkim twierdzom ciemności. Używaj daru, który dał ci Bóg. Nie porzucaj broni, ale czuwaj i bądź gotowy do ataku. Bóg daje władzę świętym. To gwarantuje Słowo Boże. Jeśli żyjesz świętym życiem, słowa Biblii spełnią się w twoim życiu. Wylane zostaną na ciebie obietnice Pisma Świętego. Jeśli żyjesz Słowem, a Duch Święty jest w twoim życiu i zachowuje twoją duszę, Duch Święty cię zapieczętuje i nie pozwoli, by demony cię opanowały. On uwalnia od depresji i innego zła, które dotyka duszy. Bądź wierny i nie przestawaj się modlić, a zobaczysz, jak zaopiekuje się tobą Duch Święty. Otrzymasz duchowe narzędzia zgodnie z duchową relacją, jaką z Nim masz. Im głębiej się modlisz i żyjesz w świętości, tym silniejszy będziesz w tej wojnie. Jeśli nie żyjesz modlitwą, nie będziesz bardziej zdolny niż niewierzący. Jeśli nie żyjesz świętym życiem, nie ma sensu narzekać, że demony dotykają twoje życie. Im więcej oddajesz się modlitwie, tym więcej będziesz miał siły i narzędzi duchowych. W im większą świętość wzrastasz, w kolejne elementy niebiańskiej zbroi odziany zostaniesz. Jezus chce tylko tych, którzy przynoszą owoce duchowe.
Jeśli żyjesz świętym życiem, Słowo Boże gwarantuje ci koronę życia wiecznego, nagrodę i zbawienie, ale jeśli nie wytrwasz do końca, stracisz wszystko. Ci, którzy żyją świętym Słowem, zobaczą nadprzyrodzone rzeczy dziejące się w ich życiu. Będziesz silnego ducha, który jest bezpośrednio połączony z niebiosami. Twoja wiedza również będzie wzrastać przez objawienia Boże. Duch Święty karmi ducha człowieka, który żyje modlitwą. Nawet w chwili ucisku Duch Święty przynosi pokój, radość i wiarę. Gwarantuje zbawienie i nie porzuca wiernych. Słowo Boże daje ci dostęp do Ducha Świętego, który do ciebie przychodzi. To samo Słowo daje ci władzę nad światem duchowym, pod warunkiem, że jesteś w świętości. Bądź w Słowie i rób to, co mówi, i wyrzekaj się tego, o co prosi. Trzy duchowe cechy muszą być częścią twojego życia. Wierność, świętość i posłuszeństwo. Pamiętaj, że autorytet dany przez Boga w świecie duchowym nie został nadany w celu promocji własnej osoby. Nie staraj się o sławę ani uznanie wśród ludzi. Bóg chce być wywyższony w twoim życiu, tak jak został uwielbiony w życiu Jezusa. Twój duchowy wzrost nie ma uczynić cię znanym i sławnym. Twój wzrost jest ku chwale Boga, ty jesteś tylko narzędziem w Jego rękach. Pan chce pokazać światu swoją moc przez ciebie. Nie wywyższaj się, ani nie chełp. W tym dziele Jezus Chrystus jest najwyższym, a ty jesteś sługą, który doprowadza duszę przed Jego oblicze. Żaden człowiek nie ukradnie Jego chwały w tej pracy. Dzieło Boże jest poważną sprawą, która nie polega na współzawodnictwie, roztrząsaniu, kto jest najlepszy, kto mówi piękniej i ma więcej wiedzy. Każdy, kto ma Ducha Świętego, jest wrażliwy na Jego dotyk. Kiedy grzeszy, Duch Święty go karci i sprawia, że okazuje skruchę. Chrześcijanie, którzy nie mają Ducha Świętego i żyją w grzechu, nie są wrażliwi na Jego dotyk. Nie ma ducha w ich życiu i jest daleko przez ich występki. Ci, którzy mają zażyłość z Bogiem, Duch Święty objawia duchowe sprawy i nikt więcej. Ten, który miał doświadczenie z Bogiem, miał z Nim intymność. I tylko osoba, która miała doświadczenie z nadprzyrodzonym Bogiem, zna sprawy ducha. A jeśli ktoś zniesławia taką osobę, pewnego dnia umrze i będzie musiał zdać sprawę z grzechu zniesławienia. Nikt nie może nazwać takiego kłamcą, jeśli nie widział lub nie doświadczył duchowych rzeczy, które widział święty. W pewnej wizji widziałem świetlistych chrześcijan i światło ich życia. Wyglądali jak światła świecące w ciemności nocy. Ich rozumienie zostało otwarte i zaczęli rozumieć niebiańskie orędzia otrzymane od Ducha Świętego. Odsłonięto tajemnicę nieba i usłyszeli głos Ducha Bożego. Jasny wiatr spadł i wypełnił tych chrześcijan. Ci ludzie zostali odnowieni i otrzymali dary wiernych i prawdziwych sług.
Światło Ducha Świętego weszło w ich ciała, nadając im blask. Wraz z modlitwami obecność Ducha Świętego zwiększała się i umacniała w ich życiu. Im więcej poświęcali się modlitwie, tym silniejsze było duchowe połączenie z Duchem Świętym. Stawali się jednym ciałem z Duchem Świętym. Duch był tak blisko tych chrześcijan, że odległość między nimi wynosiła zero. To jest zapewnienie, że są zbawieni, będąc blisko Ducha Wszechmogącego, który ocali ich duszę w dniu ostatecznym. Duch Święty powiedział, uczynię ich równymi niebiosom. W kolejnej wizji widziałem związek modlących się chrześcijan z Duchem Świętym w formie lśniącej postaci blisko nich. Duchowy związek był tak głęboki, że mogłem zobaczyć chrześcijan uszeregowanych na podstawie swej mocy. Przez grupę modlących się chrześcijan obudził się cały lokalny kościół. Śpiąca panna młoda obudziła się i nie jest już odcięta od winorośli. Została zintegrowana z prawdziwym ciałem Chrystusa. Namaszczenie wylane na nich jest jak żywy deszcz. W wizji zobaczyłem, jak gałęzie zielenieją pod opieką Ducha Świętego. Ten Kościół jest w głębokiej komunii z Bogiem. Związek Panny Młodej z Duchem Świętym stał się tak silny, że duchowa ślepota opadła, a uczynki ciała zostały zabite. Duch Święty przemienił serca, umysły i duszę każdego wiernego. Od przemiany Bóg przyznał, że ci ludzie należą do Niego. Przed przemianą Jezus nie znał tych ludzi jako swoich sług. Nasze życie duchowe jest budowane przez modlitwę, świętość i posłuszeństwo Bożym nakazom. Duchowa zmiana następuje codziennie. Im bliżej jesteś Boga, tym mniejszy jest wpływ demonów na twoje życie. Tracą przeciwko tobie siłę i trudniej im cię oszukać. Kiedy tego próbują, Duch Święty będzie cię ostrzegał. Demony mogą być skierowane przeciwko tobie, ale nie mają siły, by cię ujarzmić, kiedy Duch Święty jest częścią twojego życia. Widziałem Ducha Świętego wchodzącego do świętych kościołów w mieście, oznaczonych pieczęcią. Tam, gdzie przeszedł Duch Święty, zmienił wszystko i wszystko stało się czyste. Nie ma znaczenia fizyczna odległość między kościołami. Są one połączone tym samym duchem i tą samą doktryną. Oblubienica jest jedna i jest rozsiana po całym świecie. Namaszczenie Duchem Świętym wykracza poza granice państw. Widziałem, jako rozchodzi się niczym światło z Ducha Świętego i rozprzestrzenia się w kierunku czterech krańców świata. Święte kościoły otrzymały jego namaszczenie. Niektórzy pastorzy poprzez nauczanie prawdy duchowo połączyli stado z Duchem Świętym, który z kolei połączył ich z Ojcem i Synem. Ciało Chrystusa na ziemi jest jedną połączoną siecią. Chwała Ojcu na wysokości. Amen.